Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS. E, witam Was w Twierdzy trzy, ale nie wiem, czy już nie po raz ostatni. Dlaczego? Dlatego, że e, doszedłem do takiego momentu, którego nie jestem w stanie przejść, nie rozumiem już tej gry i po prostu mnie strasznie poirytowała, tak szczerze mówiąc. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. To jest akurat y, tryb oblężenia. E, w tym momencie mam zaatakować zamek. Okej, rozumiem, że poziom trudności ma być e, dosyć wysoki, ale tu jest tyle nielogicznych rzeczy, których ja w ogóle nie rozumiem, że e, naprawdę to przewyższa wszystko, co było do tej pory.
Taran gotowy, milord. Zaraz to
Ja, ja nie wiem, czy ja czegoś nie rozumiem, czy ja coś robię źle, czy no po prostu nie mam pomysłu już, w jaki sposób mam przejść. Konkretnie chodzi mi o e, ósmą misję kampanii militarnej. Nie mam na nią w ogóle pomysłu, nie rozumiem tego. Za każdym razem te wszystkie motywy obronne, które są w grze dostępne, e, wystarczają e, wrogom, żeby mnie pokonać. Tu znowu e, to jest pierwsza misja z tej kategorii oblężeń, oblężenia. E, I ja też tego nie kumam. Nawet jeżeli rzuciłbym całe wojsko naraz,
Panie?
to tak na dobrą sprawę nie jestem w stanie nic im zrobić.
Gotujcie się!
Tu coś kopią, tam coś robią.
Sztylety w dłoń!
O, ja tutaj wbiegnę jeszcze łucznikami. Wy podejdźcie tutaj, bo mi zaraz wykasują tamtymi dziwnymi strzałami.
Nie wiem, jak to zrobić.
O właśnie, już mój e, taran obrywa z tych wież o stąd, z takich potężnych łuków. No, jest rozsypany.
Jesteśmy gotowi!
Tutaj łucznicy, nie wiem, no nie wiem, jak mam to zrobić. Za każdym razem wszystko mi kasują.
Łopaty w dłoń!
Atakowałem mi całym wojskiem, ale to wychodziło jeszcze gorzej. Atakuję częścią, tak powiedzmy, że zaplanuję tą misję. Nic nie idzie, po prostu nic. Wystarczy garstka łuczników i oni mi rozchrzaniają wszystkich. No, w każdym bądź razie pytanie do Was brzmi w sposób następujący. Jeżeli macie jakiekolwiek pomysły na to, jak przejść misję ósmą, jak w ogóle walczyć w Twierdzy trzy, jaką strategię objąć, żeby na przykład przejść to oblężenie, to ja bardzo serdecznie każde, każdą informację na temat właśnie tak, takich pomysłów przyjmę z otwartymi rękoma.
E, więc e, twórzcie, mogą być to materiały filmowe, mogą być to materiały w stylu audiologa, mogą to być e, po prostu zwykłe komentarze. Jeżeli macie jakieś pomysły na przejście e, kampanii militarnej od misji ósmej, konkretnie chodzi mi o ósmą misję, albo właśnie te oblężenia, to śmiało piszcie. E, I to by było na tyle na dzisiaj z Twierdzy trzy. E, Trzymajcie się e, i do usłyszenia.